Choćby się cała ziemia chwiała i wszyscy mieszkańcy, czyli rozchwianie, brak pokoju, destabilizacja, byłyby na całym świecie, gdyby temperatura się podniosła o dwie dziesiąte stopnia i pół Grenlandii by się stopiło, to i tak trzymam całą ziemię. To ja jestem panem ziemi, panem historii. I najważniejsze przesłanie to jest: nie martwcie się o globalne ocipienie. Myślcie o swojej relacji w stosunku do mnie. Myślcie o swoim grzechu i buncie. To jest punkt koncentracji. Tym się nie martwcie, bo to ja obstawiam, żeby ten świat wytrzymał tyle, ile trzeba. Aż stosowną porę ja wybiorę i zaprowadzę sprawiedliwość. Wy martwcie się, nie bądź zuchwały, nie bądź bezbożny, nie wynoś się, nie podnoś swego łba przeciwko niebu. Na tym się skoncentruj. No zobaczcie, jakie dzisiaj to aktualne. To przesłanie dzisiaj można zadedykować uczestnikom konferencji w Monachium.